Witam, Błażej Opulski, ProCam Polska. Jesteśmy już z Państwem ponad piętnaście lat. Na terenie całego kraju współpracujemy z gospodarstwami rolnymi. Jesteśmy niezawodnym partnerem w doradztwie oraz sprzedaży najlepszych jakościowo produktów do produkcji roślinnej. Dzisiaj znajdujemy się gościnnie na kolekcji odmianowej rzepaków ozimych w Minikowie, gdzie w czerwcu odbędą się Krajowe Dni Pola. Jesienią w ubiegłym roku zostały tu wysiane trzy odmiany rzepaku ozimego, które jako firma ProCam rekomendujemy również w najbliższym sezonie sprzedaży. Odmiana L G Absolute. Jest to mieszaniec zrestaurowany w typie ogóra, jedna z najcenniejszych odmian z hodowli Limagrena w ostatnim czasie. Jest to mieszaniec wczesny o bardzo wysokim potencjale plonowania, co zostało potwierdzone w ostatnich latach w produkcji oraz również w doświadczeniach. W roku dwa tysiące dziewiętnastym odmiana zajęła pierwsze miejsce w plonie nasion z wynikiem stu dwudziestu siedmiu procent wzorca. Odmiana L G Absolute posiada unikalny pakiet odporności, na który składa się wrodzona odporność na wirusa żółtaczki rzepy, co ma bardzo ważne znaczenie w ostatnim czasie podczas rosnącej, rosnącej presji mszyc. Ponadto odmiana posiada wrodzoną odporność na suchą zgniliznę kapustnych dzięki genowi R L M siedem, a także odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion w niekorzystnych warunkach. Odmiana nad to wszystko posiada niską podatność na takie choroby jak zgnilizna twardzikowa oraz czerń krzyżowych. Rośliny tej odmiany cechują się dynamicznym rozwojem oraz dużym pokrojem, dlatego ważne, aby już jesienią dopilnować regulacji łanu oraz powtórzyć go wiosną w odpowiednim czasie, co jak w tym przypadku umożliwi uzyskanie maksymalnej ilości rozkrzewień na potężnym pędzie głównym. Odmiana cechuje się wysoką zimotrwałością oraz odpornością na wyleganie. Polecamy tę odmianę na średnie i cięższe stanowiska. Dobrze sprawdzi się również w opóźnionych terminach siewu. Odmiana Hamilton. Jest to mieszaniec tradycyjny pochodzący z hodowli N P Z Rapol. Jest to odmiana średnio wczesna o dynamicznym i szybkim rozwoju roślin po wschodach. Odmiana wyróżnia się wysokim i stabilnym potencjałem plonowania, który został potwierdzony w doświadczeniach porejestrowych w dwa tysiące siedemnastym roku, w którym odmiana zajęła pierwsze miejsce w plonie nasion z wynikiem stu dwudziestu pięciu procent wzorca. Od tego czasu jest to odmiana, która znajduje się w czołówce najwyżej plonujących odmian rzepaku ozimego w doświadczeniach Coboru. Hamilton wyróżnia się bardzo wysoką zimotrwałością oraz zdrowotnością roślin, w szczególności na choroby podstawy łodygi, zgniliznę twardzikową oraz suchą zgniliznę kapustnych. Jest to odmiana, która cechuje się wysokimi roślinami o bardzo wyrównanym i stabilnym pokroju, co gwarantuje również wysoką tolerancję na wyleganie. Polecamy tę odmianę na średnie i cięższe stanowiska. Dobrze sprawdzi się również w opóźnionych terminach siewu.
D K Exoter jest to mieszaniec zrestaurowany w typie ogóra. Odmiana pochodzi z hodowli Dekalb. Jest to odmiana wczesna o bardzo wysokim potencjale plonowania, co zostało potwierdzone w oficjalnych doświadczeniach rejestrowych tej odmiany, jak również w roku dwa tysiące osiemnastym, który był również rokiem bardzo suchym. Odmiana zajęła wówczas pierwsze miejsce w plonie nasion z wynikiem ponad pięciu ton z hektara. D K Exoter posiada wysoką zimotrwałość oraz bardzo dobrą zdrowotność, na którą składa się wrodzona podwójna odporność na suchą zgniliznę kapustnych dzięki genowi R L M siedem i R L M trzy. Dodatkowo odmiana posiada wrodzoną odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion w niekorzystnych warunkach pogodowych. Przy wysokim plonie odmiana wyróżnia się również wysoką zawartością tłuszczu w nasionach. Rośliny tej odmiany należą do średnio wysokich o bardzo stabilnym i wyrównanym pokroju, co gwarantuje również wysoką odporność na wyleganie i możliwość wysokiego nawożenia azotowego tej odmiany. Polecamy tę odmianę na dobre i średnie stanowiska. Sprawdzi się również w warunkach suszy i wysokich temperatur.